Nowy sezon trzeci już jest, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam przegląd karnetu bojowego, a więc zostaw suba i zapraszam do oglądania. Dobra, to jesteśmy już w gierce. Wszystko odbywa się na live'ie, więc jak chcecie grać na następnych live'ach, to zachęcam do zostawienia suba. No i co czat? Możecie się przywitać, a my za sekundkę sprawdzimy se karnet. Albo w sumie czat już się będzie witał, wy macie to pokazane, a my przechodzimy do karneciku. Dobra, pierwsza strona. Plecak. Gówno. Lotnia. Giga gówno. Kilof. <laughs> No, nie będę trzeci raz mówił tego samego słowa. Syf. I pierwsza emotka. Spoko. Dalej. Lego Fortnite. Nie wiem, nie gram w Lego Fortnite. Pierwszy skin. Jakim jest? Maszynistka. Wydaje się spoko. Więc... No spoko skinek się wydaje. Dalej lecimy. No. Edycję stylu. No nie będę tego pokazać tych edycji stylu, bo to sensu nie ma. Tylko nowe. No chyba, że coś ładnego będzie. No syf i do niej styl. Niebieskie kolory. Jakieś takie coś. Kolor spoko. Ta rurka niefajna. Dobra, trzecia strona. Go. Plecak. Gdyby to było odwrócone w stronę gracza, nadal byłoby w sumie słabym plecakiem, bo i tak kto gra z plecakami, ale byłoby po prostu lepsze. Kill off. No. I emotka kolejna. Spoko. I kolejny skin, drugi, jakim jest? <laughs> Co? Rdzychu. <laughs> Dobra, to jest Sigma. Mi wystarczy sama jego nazwa i mogę go określić Sigmą. Dobra, a sam skin sobie. No, mech nie zagram. Albo w sumie zagram dla samej nazwy. Rdzychu. Piękne, piękne. Dobra, dalej. Malowanie. Mech. Lotnia. Skoro do... <laughs> Dobra, nie będę tego czytać, nie chce mi się. Autko. No, za duża, więc nie będzie korzystana.
Lecimy dalej. Kilofik, no styl średni. I styl do rdzycha, skorodowany rdzychu. A, bo to jest taki Raskord. Czy jak on tam miał? Lord chyba. Ras Lord. No, no. No, w tej masce na pewno lepiej wygląda. W sensie, no bo w stare czasy ona przypomina. Sezon pierwszy. Ej, kurde, sezon czwarty. Dobra, dalej. O kurde, groszek. Zobaczmy to. <laughs> Spoko plecak. No, nie, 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 pomijamy. Spoko smuga. I groszek. Strong. No. No. Memiczny, ale... No. Ale jako skin taki, wiecie. A, emotka. Dobra, ty nie spodziewałem się. Spoko, spoko. To se pominiemy. Żółty styl. Ty, tych kilofów wcześniej nie widziałem. Dobra. Groszek na wszystkim w sezonie. <laughs> Może tak, tak też może być. <laughs> No i żółty groszek. No, jak odblokuję, to może jakiś odcinek z nim nagram. Dobra, dalej. Taki kilofik, okej. Podobne te plecaki wszystkie są. A i kolejny skin, czyli Pani Ringu Szrama. No, niech będzie, niech będzie. Dobra, next. Lotnia okropna, smuga ciekawa, emotka. Spoko. No i styl mae. No. Bez tego lepsza. O! <laughs> Ty! Dobre, dobre. I tu te kile będą pokazywać, ile masz. <laughs> Ty. Spoko. I już chciałem to hejtować, bo nie lubię takich malowań. Ale za samo to, ten licznik, ciekawe, ciekawe. Dobra, lecimy dalej. Kilofik, nie. Plecak. Ty. O, i likwidację będzie tu pokazywać.
No, <laughs> ogólnie plecak jest tragiczny, ale samo to, że pokazuje, spoko. O, ikona sztandaru. I kolejny skin, czyli pancerz wspomagany T60. Nie grałem w Fallouta, bo zakładam, że to jest właśnie z niego styl. Skin. No co mam powiedzieć, no. Nic nie powiem, next. <laughs> Siema Kero. Dobra, i emotka. O, tego robocika pamiętam. Fallout, bo tam grałem w Fallout Shelter, czy jakoś tak to się zwało. Dobra. Mech, styl i styl. No, czyli słabo. Dobra. Lecimy dalej. O, to już może być w końcu coś fajnego. Malowanie spoko. Kill off. Przemilczę. Ciekawe spadanie. Oczywiście nie będę grał, ale samo takie, że jest, no to ciekawe. Dobra. I skin. Barwna bandziorka. No, no. Kolejny reskin bombowych barw. Ciekawie, ciekawie. No, w tym stylu tak średnio się prezentuje, ale może coś, jakiś styl będzie lepszy. Dobra, lecimy dalej. No, styl. O, emotka. Spoko. Kill off. Plecak. Boże, ile ja się tu razy mylę? Co jest? Mech. I ta. Styl do niej. I to jest od razu w kasku. I w zmienionych kolorach. No. Okej, okej. Dalej. Nie. Ty, to mi przypomina Kill z 10 sezonu. Pierwszego rozdziału. Kto wie, ten wie. Nie. Ciekawe. I zapewne ostatni skin jakim jest? Megalodon. Megalodon. Co? <laughs> Megalodon. Czy Megalo... No ta. Ty no. <laughs> Nie zagrał nim ani jednej gierki. Ale buja. Lecimy dalej. Dobra.
A to dla... Dobra! Bo dlatego to się nazywa Megalodon. Bo on przypłynął statkiem, który ma, no, wygląda jak Megalodon. Okej. Ciekawie. No. Się zawiesiłem na czat. I emotka do niego, która pewnie zmienia styl. Standardowo. No. Mech. Dobra. Tak się prezentował cały karnet. Przejdziemy jeszcze do dodatkowych nagród. I wtedy ocenimy sobie wszystko. No to już szybciej, bo w ogóle pokaż mi, ile trwa film. Ty Boże, ile on trwa? Długo, za długo. Tak, no. Mech. Mrocznie wygląda, ale już mówiłem, a nie, jednak nie mówiłem nic o tym skinie, tak zapomniałem. No, style jakieś. O tym skinie też nie mówimy. Okej, następne nagrody. Biała edycja stylu spoko. W takim... No nie wiem, jak to nawet nazwać. Marynarka? Nie no. Nie wiem. Ale spoko to wygląda. I tu jeszcze nie odblokowane. Jeszcze dodatkowy skin, jakim jest Magneto. Dobra. No. Karnet, jak oceniam, jest według mnie fatalny. W ogóle mi się nie podoba. Oceniłbym go 2 na 10. Co, lagi są? Nie wiem, mi tu czat pisze, że jakieś lagi. Oby nie. No, więc karnet oceniam 2 na 10. Mi się w ogóle nie podoba. Czat, możecie pożegnać się. No i idę nagrać drugi odcinek, czyli reakcję na sezon. No, jeszcze sobie przy okazji poczytamy, co czat sądzi o karnecie. Jest może 6 na 10. No, dla mnie 2 na 10. No i dobra. <laughs> Minus dużo. 9 na 10 mój klimat. Dobra. No to dzięki za oglądanie. No i za jakiś czas widzimy się w następnym odcinku z reakcji. Siema.